Dzisiaj ja będę edukować, co to jest gej, a co to jest pedał. Powiem ci jeszcze co innego. Ty nie jesteś dla mnie gejem, ty jesteś pedałem. Pedał dla mnie określenie to jest jak gej, homoseksualista, chodzi kurwa i powtarza kurwa wszystkie plotki, pcha się w bagno. Ty taki właśnie jesteś. Ty jesteś jednym wielkim dnem, jednym wielkim gównem. Nic poza tym, nic dodać, nic ująć. Dla mnie jesteś pedałem. Dla mnie gejem nigdy nie będziesz i uwierz, że mało kto takich lubi. Jeżeli ktoś po prostu robi syf u niego na profilu, ale no niestety pedały już takie są. Nie mówię o normalnych gejach, tylko o pedałach, tych co chodzi jeden do drugiego i po prostu przenosi plotkę z jednego kwiatka na drugi kwiatek. No bo tak się niestety zachowują pedały. Normalne geje tak nie robią.
Pedał a gej to są jakby dwie zupełnie różne rzeczy.
No właśnie, bo niestety pedał to jest ten, który lata od jednego do drugiego, przenosi jedną plotkę i drugą plotkę, później łączy to w całość i robi z tego tragikomedię.
A gej to jest normalny.
Gej to jest normalny człowiek homoseksualny, który kocha tą samą płeć. No i dla mnie takie osoby są normalne, tak? Pedałów nie lubię i przegiętych ciot.
Tak, tylko że gej jest normalny, bo ma normalną stabilizację w życiu, stałego partnera, normalną pracę, tak? I wygląda jak normalny męski hetero.